W ramach akcji Wakacje z Kulturą Sędziszowski Dom Kultury zaprosił 19 sierpnia małych miłośników zwierząt na zajęcia przyrodnicze, podczas których dzieci miały okazję zderzyć się z egzotycznym światem gadów.
Dzisiaj tak, jesteśmy z agamami brodatymi, dwie agamy brodate, racuch i chałka, wąż zbożowy, pyton królewski, pyton tygrysi oraz rzadziej spotykane teju argentyńskie.
Warsztaty były okazją do tego, aby poznać zwyczaje i ciekawostki związane z gadami. Dzieci dowiedziały się na przykład, co te zwierzęta jedzą, gdzie mieszkają oraz jakie mają przyzwyczajenia. Spotkanie z fascynującym światem przyrody przebiegało w sposób atrakcyjny i interaktywny. Dla dzieci, które odczuwały strach przed gadami, warsztaty były pomocne w oswojeniu się z nimi i przełamaniu obaw.
To jest to przełamanie lęku. To jest to, że nam mówili, że wąż jest groźny, wąż pogryzie, poszczypie, ugryzie, udusi. Tutaj było to widać, szczególnie jak powiedziałam, że jest to dusiciel, dzieci już się <gasps> wystraszone odsunęły. Natomiast przede wszystkim to jest to przełamanie lęku. To chodzi o to, żeby się nie bać, żeby wiedzieć, jak to robić, żeby wiedzieć, jak do tych zwierząt podchodzić, żeby ten kontakt był bezpieczny. Każde zwierzę może być niebezpieczne. Jeżeli będziemy zachować się w nieodpowiedni sposób, to królik też nam zrobi krzywdę. Nie musimy wcale sięgać po węża.
Uczestnicy zajęć mieli niepowtarzalną okazję przyjrzeć się zwierzętom z bliska, a nawet dotknąć ich, co wywołało wiele emocji, pytań i uśmiechów. Tego typu warsztaty to świetny przykład na to, że biologia może być żywa, angażująca i inspirująca.
Dzisiaj były takie zajęcia ze zwierzętami, były różne zwierzęta, węże i takie różne gatunki jaszczurek. No i można było je głaskać, trzymać na rękach i trzymać na szyi.
Pani opowiadała różne ciekawostki na temat tych zwierząt i bardzo mi się podobało. Ja się dowiedziałam ciekawego, że jakie trzeba karmić i jakie trzeba łapać.
Celem warsztatów Świat Gadów było rozbudzenie w dzieciach ciekawości i zainteresowania otaczającym światem. Spotkanie było formą edukacji ekologicznej, która miała za zadanie kształtowanie postaw szacunku do zwierząt i ich środowiska, a także rozwijanie umiejętności obserwacji i poznawania świata przyrody.